Biblioteka Narodowa to seria wydawana przez wydawnictwo Ossolineum. Tradycja i zasady, według których powstają kolejne egzemplarze i fakt, że liczy sobie ona 102 lata, czynią serię jedną z prawdopodobnie trzech takich na całym świecie. Wydania Biblioteki Narodowej kojarzą się z obszernymi tomami, jednak nie zawsze takie były. Na początku wydawano po jednym, maksymalnie po dwa dramaty w jednym tomie z kilkunastostronnicowym wstępem. Z czasem zaszły diametralne zmiany.
Te wstępy są przygotowane po pierwsze przez najwybitniejszych historyków literatury danej epoki, danego okresu. Tak? Prawie zawsze jest to najwybitniejszy znawca danego utworu literackiego albo danego pisarza. Wybór nie jest taki sobie. O wyborze decyduje Rada Naukowa. Obecnie Rada Naukowa to jest przewodnicząca profesor Kowalczykowa, to jest profesor Bachórz, profesor Chachulski, profesor Nycz i profesor Jarzębski. To są wielkie nazwiska literaturoznawstwa polskiego, więc oni mówią, wybieramy tego, no to on na ogół się zgadza, chociaż to jest taka duża odpowiedzialność, że czasem odmawiają. Ale to jest taki zaszczyt opracować taki tom, że na ogół taka zgoda przychodzi, tylko czasem trudno moment wynegocjować.
Wstępy do serii Biblioteka Narodowa pisane są jak małe monografie, więc w rzeczywistości mogłyby stanowić osobne wydawnictwo.
Po wojnie te wstępy zaczęły rosnąć. Przed wojną były dość krótkie, a po wojnie stawały się coraz większe, coraz większe i tak zaczęły jeździć w okolicach 100, 150 nawet stron. No a żeby powiedzieć tak uczciwie, do czego teraz dochodzi, to oczywiście my mówimy autorom, że to ja najpierw negocjuję i mówię 100 stron i proszę nie przekroczyć. No ale jak pani zajrzy do wydania poezji Szymborskiej, no to tam jest no jakieś, pan Ligęza, profesor Ligęza, no napisał jakieś chyba około 200 stron, a do Herberta profesor Mikołajczak napisała 330 stron.
Mimo że opracowaniem poszczególnych tomów zajmują się najwybitniejsi uczeni, każdy z nich musi spełnić określone warunki.
BNK chyba jest jedyną serią, czy jedynym wydaniem, która respektuje zasady, że autor opracowania i przypisów musi zapoznać się z oryginałem, czyli sprawdzić podstawę. Jeżeli nie istnieje rękopis, no to sprawdza pierwsze wydanie, które autoryzował autor tego tekstu.
102 lata to także setki wydań.
W pierwszej serii, czyli literatury polskiej, ukazało się 338 tomów. Trzeciej serii, która istniała niedługo, w latach 90., to była literatura dla młodzieży, ukazało się 9 tomów, co oznacza, że aktualnie jest wydanych 612 tomów Biblioteki Narodowej. To jest niezła szafa, niezły, duży regał. Jakby tak położyć je obok siebie, to one coś 7,2 metra zajmują. Tak kiedyś próbowałem sobie przeliczyć.
Co roku w serii Biblioteka Narodowa wydawane są 4 do 5 tomów.
Jest rok 21, kończą się wakacje i na pewno Trzeba powiedzieć, gdzie jesteśmy. A więc już wiemy, że wyszedł tom Emily Dickinson z serii polskiej, czy to ukazało się dwie powieści naraz w jednym tomie Tadeusza Konwickiego, czyli Kompleks Polski i Mała Apokalipsa w opracowaniu profesora Kanieckiego. Wyszedł tom Nocy i Dni Marii Dąbrowskiej w opracowaniu profesor Głębickiej i w tej chwili, dosłownie w tej chwili z maszyn schodzi kolejny tom wyboru prozy Tadeusza Różewicza w opracowaniu profesora Browarnego.
Echo24, Agata Sibilak.